30 czerwca 1908 roku, godzina 7:14 rano. Nad syberyjską tajgą pojawia się ognista kula wielkości słońca. Pędzi przez niebo z prędkością dziesiątek kilometrów na sekundę. Świeci tak jasno, że ludzie widzą ją z odległości 600 kilometrów. Sekundę później eksplozja. Fala uderzeniowa niszczy 2000 kilometrów kwadratowych lasu. 80 milionów drzew przewróconych jak zapałki. Energia równoważna 1000 bomb zrzuconych na Hiroshimę. Ludzie odczuwają wstrząs w promieniu 500 kilometrów. W Europie Zachodniej, tysiące kilometrów dalej, noce przez tydzień są jasne jak dzień. Światło odbite od atmosfery pozwala czytać gazetę o północy w Londynie. Magnetometry zapisują anomalie magnetyczne na całym świecie. Ale przez prawie 20 lat nikt nie bada miejsca eksplozji. Gdy w końcu ekspedycja dociera na miejsce, nie znajduje krateru, nie znajduje meteorytu, nie znajduje żadnych fizycznych pozostałości tego, co spadło z nieba. Tylko zniszczenie. Tylko martwy las. I pytanie, które pozostaje bez odpowiedzi przez 117 lat, co eksplodowało nad Tunguską? I dlaczego nigdy nie znaleźliśmy odpowiedzi? To nie jest science fiction, to jest udokumentowane wydarzenie, które faktycznie miało miejsce. Wydarzenie tunguskie, tak naukowcy nazywają tę eksplozję, to największa uderzeniowa katastrofa w historii ludzkości. Większa niż jakikolwiek wybuch nuklearny. Większa niż erupcja Krakatau. Energia szacowana na 10 do 15 megaton TNT to 1000 bomb atomowych zrzuconych jednocześnie. Gdyby eksplozja nastąpiła nie nad syberyjską tajgą, ale nad Moskwą, Sankt Petersburgiem, Londynem czy Nowym Jorkiem, miliony ofiar. Całe miasto zmiecione z powierzchni ziemi. Ale los chciał inaczej. Stało się to w najbardziej odludnym zakątku Rosji. Miejscu, gdzie prawie nikt nie mieszkał. Tylko reniferzy. Tylko koczownicze plemiona ewenkijskie. I las. Nieskończony las, który przestał istnieć w ciągu sekundy. Przez ponad 100 lat naukowcy próbują wyjaśnić, co się stało. Meteoryt, kometa, asteroida, eksplozja gazowa? A może coś bardziej egzotycznego? Czarna dziura, antymateria, wybuch statku kosmicznego? Każda teoria ma swoje wady. Każda teoria nie wyjaśnia wszystkich faktów. A miejsce eksplozji, choć zostało zbadane przez dziesiątki ekspedycji, wciąż kryje tajemnice. Żeby zrozumieć, co się stało 30 czerwca 1908 roku, musimy wrócić do tamtego ranka. Miejsce. Okolice rzeki Kamiennej Tunguski w centralnej Syberii. Region Krasnojarsk. Najbliższe miasto, Wanawara, 65 km od epicentrum. Reszta to tajga. Nieskończony borealsny las. Jeden z najbardziej odludnionych terenów na Ziemi. Mieszkańcy to głównie Ewenkijowie, koczowniczy pasterze reniferów. Rosyjscy osadnicy w małych wioskach. Może kilkaset osób w promieniu 100 kilometrów. Żaden z nich nie wie, że ten poranek zmieni ich życie.
Godzina 7 rano czasu lokalnego. Słońce już wzeszło. To czerwiec. Na tej szerokości geograficznej noc trwa tylko kilka godzin. Ludzie są w swoich domach. Reniferzy pasą się na polanach. Ptaki śpiewają. Normalny letni dzień. I nagle niebo eksploduje. Pierwszy, kto to widzi, to mieszkańcy wioski Vanavara. Widzą ognistą kulę pędzącą przez niebo z północnego wschodu. Pozostawia za sobą smugę tak jasną, że boli patrzeć. Hałas jak grzmot, ale 1000 razy głośniejszy. Ziemia się trzęsie. Okna wybuchają, domy się trzęsą, a potem eksplozja. Tak potężna, że ludzie są zrzucani z nóg w promieniu 600 kilometrów. Siemion Siemionow, rosyjski osadnik mieszkający w Wanawarze, 55 kilometrów od miejsca eksplozji. Siedzi na ganku swojego domu. Nagle widzi błysk. Cytując jego późniejsze zeznanie, niebo rozdarło się na pół i cały północ był pokryty ogniem. Poczułem wielkie gorąco, jakby moja koszula się paliła. Potem było huk jak działa strzelające i ziemia się trzęsła. Zostałem wyrzucony z ganku, jakby mnie ktoś uderzył. Jego dom, drewniana chata, traci dach. Szyby wybuchają. Wszystko wokół jest pokryte pyłem i drobnymi odłamkami drewna. Inne relacje są jeszcze bardziej dramatyczne. Ilja Potapowicz, pasterz reniferów, który był znacznie bliżej epicentrum, opisuje, jak fala uderzeniowa zrzuciła go z konia i unieważniła jego stado. Cytując: Ziemia się otworzyła i z niej wyszedł ogień. Las zaczął padać. Słońce znikło. Było ciemno jak w nocy, a potem znowu jasno. Strach był tak wielki, że nie mogłem się ruszyć. Ludzie w promieniu 100 kilometrów doświadczają podobnych rzeczy. Fala uderzeniowa niszczy budynki, zabija zwierzęta, wywraca drzewa. A w samym epicentrum? Tam, gdzie eksplozja miała miejsce, tam nic nie przeżyło. Eksplozja następuje na wysokości około 5 do 10 kilometrów nad ziemią. To jest kluczowe. Gdyby obiekt uderzył w powierzchnię ziemi, byłby krater. Tymczasem eksplodował w powietrzu. Powietrzny wybuch. Airburst. To wyjaśnia, dlaczego zniszczenie było tak rozległe, ale dlaczego nie ma krateru. Energia eksplozji, szacowana przez współczesnych naukowców na 10 do 15 megaton TNT, rozprzestrzeniła się jako fala uderzeniowa we wszystkich kierunkach. W promieniu 30 km od epicentrum całkowite zniszczenie. Każde drzewo powalone, kora zdzierana, gałęzie oderwane. Temperatura wystarczająco wysoka, by podpalić las, choć dziwnie niewiele pożarów. W promieniu 50 kilometrów. Poważne zniszczenia. Drzewa powalone, ale niektóre wciąż stoją. W promieniu 100 kilometrów. Okna wybite, budynki uszkodzone, ludzie i zwierzęta poobijani. A efekty atmosferyczne?
Te były globalne. Przez następne dni i tygodnie noc w Europie i zachodniej Azji była jasna. Ludzie w Londynie, Berlinie, Sankt Petersburgu mogli czytać gazetę o północy bez lamp. Niebo świeciło dziwnym, srebrzystym światłem. To był pył i gazy wyrzucone do wysokich warstw atmosfery, które odbijały światło słoneczne. Ale najbardziej niepokojące jest to, co się nie stało. Nikt nie pojechał sprawdzić, co się wydarzyło. Rosyjski rząd KRF, pogrążony w problemach wewnętrznych i międzynarodowych, kompletnie ignoruje doniesienia o eksplozji. To jest odludna Syberia, dzikie tereny, trudny dostęp. Nie ma tam niczego wartościowego. Więc kogo obchodzi, co się tam stało? Lokalni mieszkańcy mówią o katastrofie, ale nikt im nie wierzy, albo nikt nie słucha. Gazety drukują krótkie wzmianki o dziwnym zjawisku na Syberii, ale szybko o tym zapominają. Naukowcy w Rosji i Europie notują anomalie magnetyczne i sejsmiczne 30 czerwca, ale nie łączą ich z wydarzeniem w Tungusce. I tak mija rok. Potem dwa. Potem 10. Rosja przechodzi rewolucję 1917 roku. Wojnę domową. Chaos. I dopiero w 1927 roku, 19 lat po eksplozji, pierwsza naukowa ekspedycja dociera do miejsca katastrofy. Prowadzi ją Leonid Kulik, rosyjski mineralog i ekspert od meteorytów. I to, co znajduje, zmienia wszystko. Leonid Kulik dociera do regionu Tunguski w lutym 1927 roku. Jest zima, Syberia pokryta śniegiem, warunki ekstremalne. Ale Kulik jest zdeterminowany. Słyszał relacje miejscowych o wielkim meteorze, który spadł 19 lat temu. Wierzy, że znajdzie ogromny krater. Może największy meteoryt w historii. To będzie odkrycie, które uczyni go sławnym. Podróżuje na sankach zaprzęgniętych w reniferów przez zamrożoną tajgę. W końcu, po tygodniach trudnego marszu, dociera do obszaru zniszczenia. I jest w szoku. Nie ma krateru. Zamiast tego widzi coś, czego nigdy nie widział. Dziesiątki kilometrów kwadratowych martwego lasu. Drzewa powalone w radialnym wzorze. Wszystkie wskazują na jedno miejsce. Epicentrum. Ale w epicentrum nie ma dziury w ziemi. Jest las. Martwy las. Drzewa, które stoją, ale bez gałęzi i kory. Jak armia szkieletów. Kulik nazywa je telegraficznymi słupami. Nagie pnie sterczące pionowo. To najbardziej dziwne. Drzewa dokładnie w centrum eksplozji przetrwały pionowo, choć straciły wszystkie gałęzie. A te wokół są powalone. To znaczy, że fala uderzeniowa szła poziomo we wszystkich kierunkach. Ale co mogło spowodować taką eksplozję w powietrzu?
Kulik spędza miesiące badając teren, robi zdjęcia, zbiera próbki, przesłuchuje miejscowych świadków, którzy przeżyli eksplozję, próbuje znaleźć fragmenty meteorytu, jakikolwiek fizyczny dowód tego, co spadło z nieba, ale nie znajduje nic. Żadnego metalu, żadnych nietypowych minerałów, nic, co wskazywałoby na meteoryt. Ekspedycja wraca do Leningradu z setkami fotografii i notatek, ale bez odpowiedzi. Kulik jest sfrustrowany. Wraca na Tunguską w 1928 roku. I znowu w 30. i w 31. Spędza lata, próbując rozwiązać zagadkę. Staje się obsesją jego życia. Zakłada małą stację badawczą na miejscu. Współpracuje z miejscowymi Ewenkijami, którzy dostarczają mu żywność i pomoc, ale wciąż nie ma przełomu. Najdziwniejsze jest to, że im więcej bada, tym więcej pojawia się pytań. Na przykład, dlaczego jest tak mało pożarów? Tak potężna eksplozja powinna podpalić cały las, a tymczasem są tylko lokalne ślady spalenia. Dlaczego drzewa w epicentrum stoją pionowo, gdy wokół wszystko jest powalone? Dlaczego nie ma krateru, skoro energia była równoważna megatomom? Co eksplodowało na wysokości 5 kilometrów? Przez następne dekady teorie mnożą się. Teoria pierwsza, najbardziej oczywista, meteoryt. Kamienny lub żelazny meteoryt, wchodząc w atmosferę z kosmiczną prędkością, podgrzewa się do tysięcy stopni. Pod wpływem ciśnienia atmosferycznego i stresu termicznego eksploduje w powietrzu, zanim dotrze do Ziemi. Fragmenty odparowują lub rozpraszają się na tak małe kawałki, że niemożliwe jest je znaleźć. To wyjaśnia brak krateru. Wyjaśnia powietrzną eksplozję. Problem? Nigdy nie znaleziono żadnych przekonujących fragmentów. Próbki gleby z epicentrum nie pokazują podwyższonego poziomu niklu czy irydu, pierwiastków typowych dla meteorytów. Teoria druga – kometa. Komety składają się głównie z lodu i pyłu. Gdyby kometa weszła w atmosferę, stopiłaby się i odparowała całkowicie, nie zostawiając żadnych fizycznych śladów. To wyjaśnia brak fragmentów. Ale komety zwykle mają długie ogony widoczne przez dni. Nikt nie zgłaszał, widząc kometę przed 30 czerwca 1908 roku. Problem drugi. Kąt wejścia. Świadkowie opisują obiekt lecący niemal poziomo. Komety zwykle wchodzą pod stromym kątem. Teoria trzecia. Eksplozja gazowa. Może to nie był obiekt z kosmosu. Może to był naturalny gaz, metan, uwolniony z pokładów geologicznych pod ziemią. Zgromadził się w atmosferze i został zapalony przez błyskawicę lub inne źródło. To wyjaśniałoby brak krateru i brak fizycznych pozostałości. Problem? Nie ma żadnych geologicznych dowodów na duże złoża gazu w tym regionie. I żadna eksplozja gazowa nie wyjaśnia jasnych nocy w Europie. To wymaga wyrzucenia materiału do stratosfery, co jest niemożliwe dla gazowej eksplozji na Ziemi. Teoria czwarta, najbardziej egzotyczna, statek kosmiczny. W latach 50. i 60., w szczytowym okresie ufomanii, niektórzy zaczęli spekulować, że Tunguska była wybuchem statku kosmicznego należącego do obcych cywilizacji.
Może uległ awarii i eksplodował nad Syberią. To wyjaśniałoby brak fizycznych pozostałości. Zaawansowana technologia mogła całkowicie odparować. Problem? Zero dowodów. Żadnych nietypowych izotopów. Żadnych fragmentów technologii. To czysta spekulacja bez podstaw naukowych. I tutaj dochodzimy do przełomu, który zmienia wszystko. W latach 90. XX wieku naukowcy stosują nowe technologie, symulacje komputerowe i modelowanie fizyczne, by zrekonstruować wydarzenie. Wykorzystują zeznania świadków, wzór zniszczenia, efekty atmosferyczne. I dochodzą do zaskakującego wniosku. Najbardziej prawdopodobny scenariusz to asteroida kamienna o średnicy około 50 do 100 metrów, wchodząca w atmosferę pod płytkim kątem z prędkością około 15 km na sekundę. Ciśnienie atmosferyczne na takiej prędkości jest tak ogromne, że asteroida zaczyna się kruszyć i rozpadać jeszcze w powietrzu. Na wysokości około 5 do 10 km pod wpływem ekstremalnego stresu następuje katastroficzna fragmentacja. Cała energia kinetyczna asteroidy, masa razy prędkość do kwadratu, zamienia się w ciepło i falę uderzeniową w ułamku sekundy. To jest powietrzny wybuch. Asteroida całkowicie odparowuje. Zamienia się w plazmę o temperaturze dziesiątek tysięcy stopni. Nie pozostają żadne duże fragmenty. Drobny pył i odparowany materiał zostaje wyrzucony do stratosfery. Stąd jasne noce w Europie. To wyjaśnia wszystko. Brak krateru, brak fragmentów, wzór zniszczenia, efekty globalne. Ale czy to jest pewne? Nie całkowicie. W 2013 roku, ponad 100 lat po wydarzeniu, naukowcy odnajdują małe cząsteczki w próbkach torfowiska z regionu Tunguski. Cząsteczki zawierają podwyższone poziomy irydu i innych pierwiastków typowych dla meteorytów. To pierwszy fizyczny dowód pochodzenia pozaziemskiego. Ale fragmenty są tak małe, mikroskopijne, że nie pozwalają jednoznacznie określić, czy to był kamienny czy żelazny obiekt. W 2017 roku kolejna ekspedycja znajduje nietypowe struktury geologiczne, które mogą być śladami bardzo małych uderzeń fragmentów, co sugeruje, że jednak niektóre kawałki dotarły do Ziemi. Ale nadal nie ma dużego krateru. Nadal nie ma głównego korpusu meteorytu. Więc debata trwa. Większość naukowców zgadza się, że to była asteroida. Ale szczegóły, skład, rozmiar, dokładny kąt wejścia pozostają niepewne. I prawdopodobnie pozostaną na zawsze. Bo nie możemy cofnąć czasu. Nie możemy zbadać obiektu, który całkowicie się odparował. Mamy tylko dowody pośrednie, świadectwa, zniszczenie i matematykę. A co z miejscem dzisiaj? Tunguska jest dzisiaj częścią Tunguskiego Zapowiednika Przyrodniczego. Las odrastał przez 117 lat.
Młode drzewa pokrywają obszar, który był kompletnie zniszczony. Ale wciąż można zobaczyć ślady. Stare martwe pnie, które przetrwały dekady. Wzgórza, gdzie gleba została odsłonięta przez falę uderzeniową. Małe jeziora, które mogą być śladami uderzeń fragmentów, choć to nie jest pewne. Ekspedycje naukowe nadal odwiedzają miejsce. Zbierają próbki, przeprowadzają badania geofizyczne, szukają odpowiedzi na pozostałe pytania. Region jest trudno dostępny. Najbliższe miasto Vanavara to mała osada z kilkuset mieszkańcami. Droga jest kiepska, infrastruktura minimalna. Ale dla naukowców i entuzjastów tajemnic to miejsce ma nieodpartą aurę. To miejsce, gdzie niebo eksplodowało, gdzie natura pokazała swoją potęgę, gdzie los uratował ludzkość od katastrofy. Bo gdyby eksplozja miała miejsce kilka godzin później, gdy Ziemia obróciła się o kilkadziesiąt stopni, mogła trafić w gęsto zaludnione obszary Europy. Miliony ofiar, zniszczenie miast. Historia poszłaby innym torem. A ryzyko takiego wydarzenia znowu? Wyższe niż myślisz. Tunguska pokazała, że nie potrzeba bezpośredniego uderzenia, by spowodować katastrofę. Powietrzny wybuch jest równie niebezpieczny. Asteroidy wielkości tunguskiej, 50 do 100 metrów, uderzają Ziemię średnio raz na 300 do 500 lat. Ostatnie było w 1908. Czyli jesteśmy w połowie cyklu. Statystycznie następne może być w ciągu najbliższych 200 lat. Może jutro. Może za 1000 lat. Nie wiemy. Większość takich obiektów jest zbyt mała, by je wykryć z wyprzedzeniem. Programy obserwacji nieba jak NASA Planetary Defense monitorują większe asteroidy, kilkaset metrów i większe. Ale te mniejsze, wielkości tunguskiej, są prawie niewidoczne, dopóki nie zbliżą się bardzo blisko. W 2013 roku meteoryt Czelabinsk, około 20 metrów średnicy, eksplodował nad rosyjskim miastem Czelabińsk, raniąc ponad 1500 osób przez wybite szyby. Nikt go nie widział nadlatującego. To było zaskoczenie. Na szczęście był znacznie mniejszy niż Tunguska. Ale pokazał, że zagrożenie jest realne, że nie żyjemy w bezpiecznym świecie. I to prowadzi nas do fundamentalnego pytania. Co robimy z tą wiedzą? Przez większość historii ludzkości asteroidy i komety były abstrakcyjnym zagrożeniem. Coś, co wydarzyło się dinozaurom 65 milionów lat temu. Nie nasz problem. Ale Tunguska pokazała, że to może się zdarzyć teraz. W naszym czasie. I może się zdarzyć znowu. NASA i inne agencje kosmiczne poważnie traktują zagrożenie asteroidami. Misja DART w 2022 roku celowo uderzyła w asteroidę, by zmienić jej orbitę. Pierwszy test technologii obronnej przeciwko asteroidom.
To działało. Udowodniliśmy, że możemy zmienić kurs asteroidy, jeśli wykryjemy ją wystarczająco wcześniej. Problem jest z wykryciem. Potrzebujemy lepszych teleskopów, więcej obserwacji, globalnej współpracy, bo asteroida nie pyta o granice państwowe. Uderzy w Ziemię niezależnie od polityki. Tunguska była ostrzeżeniem, szczęśliwym trafem, że stało się to w najbardziej odludnym miejscu na Ziemi. Następnym razem możemy nie mieć tyle szczęścia. 117 lat po eksplozji nad Tunguską wciąż nie mamy wszystkich odpowiedzi. Wiemy, że to był prawdopodobnie kamienny asteroid. Wiemy, że eksplodował w powietrzu. Wiemy, ile energii uwolnił. Ale nie wiemy dokładnie, jak duży był, z jakiego składu, pod jakim dokładnym kątem wszedł w atmosferę. Czy zostawił jakieś większe fragmenty, które wciąż czekają na odkrycie pod ziemią? I najważniejsze, czy mogliśmy to przewidzieć, gdyby mieliśmy dzisiejszą technologię? Odpowiedź na ostatnie pytanie jest niepokojąca. Prawdopodobnie nie. Obiekty wielkości tunguskiej są zbyt małe i ciemne, by wykryć je z dużym wyprzedzeniem. Moglibyśmy zobaczyć je kilka dni przed uderzeniem. Może tydzień. Może miesiąc, jeśli mielibyśmy szczęście. To daje bardzo mało czasu na reakcję. Ewakuacja dużego miasta w tydzień? Prawie niemożliwe. Defleksja asteroidy? Potrzeba miesięcy, a nawet lat, by zmienić orbitę. Więc żyjemy z tym ryzykiem. Wiemy, że coś może spaść z nieba jutro. I nie możemy tego powstrzymać. To niepokojące, ale też fascynujące, bo pokazuje, jak kruche jest nasze istnienie, jak zależni jesteśmy od losu, jak niewiele kontrolujemy. Dziś miejsce eksplozji tunguskiej jest ciche. Las odrastał, natura wróciła. Tylko nieliczni naukowcy i pasjonaci odwiedzają ten odległy zakątek Syberii. Ale pamięć pozostaje. W archiwach są fotografie zniszczonego lasu. W bibliotekach są zeznania świadków. W muzeach są mikroskopijne fragmenty, które mogą pochodzić z obiektu, który spadł z nieba. I w naszej zbiorowej świadomości jest wiedza, że coś ogromnego się tam wydarzyło. Coś, czego nie do końca rozumiemy. Coś, co może się powtórzyć. Tunguska nie była pierwsza. 65 milionów lat temu asteroid 10 km średnicy uderzył w Jukatan, zabijając dinozaury. 50 tysięcy lat temu asteroid 50 metrów stworzył krater meteorytowy w Arizonie. 3600 lat temu eksplozja nad Morzem Martwym mogła być źródłem legendy o Sodomie i Gomorze. Uderzenia z kosmosu są częścią historii Ziemi, częścią naszej historii i będą częścią naszej przyszłości. Pytanie nie brzmi, czy następny uderzy. Pytanie brzmi, kiedy i czy będziemy gotowi. Jeśli ta historia pokazała ci, że niektóre z największych tajemnic w historii pozostają nierozwiązane mimo wieku nauki, że natura potrafi zaskoczyć nas w sposoby, których nie przewidujemy, zostaw subskrypcję i kliknij dzwonek.
Tunguska to tylko jedno z dziesiątek niewyjaśnionych wydarzeń, które zmieniły świat. Zjawisk, które pomimo dekad badań wciąż kryją sekrety. Pytań, które pozostają otwarte. Napisz w komentarzach, co według ciebie naprawdę eksplodowało nad Tunguską. Wierzysz w teorię o asteroidzie kamiennej, który całkowicie odparował? Myślisz, że to mogła być kometa? A może teoria o statku kosmicznym ma jakieś uzasadnienie? Która hipoteza brzmi najbardziej przekonująco? I najważniejsze pytanie. Czy jesteśmy bezpieczni? Czy następna Tunguska może trafić w miasto? Czy nasze systemy obrony planetarnej są wystarczające? Bo 117 lat temu los uratował miliony istnień, umieszczając eksplozję w najbardziej odludnym miejscu na Ziemi. Następnym razem możemy nie mieć tyle szczęścia. I wtedy będzie za późno na przygotowania. Tunguska była ostrzeżeniem. Pytanie brzmi, czy słuchamy?